Cześć, witajcie z tej strony Serfero, a dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek serwerów Whitelist Off. Dzisiaj jest nas bardzo dużo, przywitajcie się wszyscy.
Siema!
Siema! Serdecznie. Dobra, zostawcie lajka, suba, wbijamy teraz speedrunem 5000 subskrypcji do 15 marca. Myślę, że damy radę w 2 tygodnie. No a my już zaczynamy tutaj grać. Siemano. Hał, hał. Kradniemy ludzi!
O kurwa, żona.
<laughs> Zjadłem go. Miau. Co jest? <laughs> Policja poluje na psy.
Tibon! Tibon! Łapy do góry, łapy do góry! Co jest?
Kurwa, niech ten pies podniesie te ręce do góry, kurwa. Łapy, łapy.
Miau!
No kurwa
Już wbijam.
Dostałem.
A, bany dostajemy. Serfero zbanowali?
Tak.
Powód RDM.
Ej, co jest? Czemu ty mnie bijesz? No schodzę!
Dzień dobry.
Dobry. No, co ty robisz?
Autem, na pobocze, pan wraca.
No zszedłem. Siema, ręce do góry.
O kurwa.
Stoisz. Ej.
O kurwa, proszę nie strzelaj, proszę nie strzelaj.
Dobra, idziesz do przodu.
Okej. Proszę cię tylko nie strzelaj, proszę cię tylko nie strzelaj.
Spokojnie, cię nie zastrzelę. O! Halo, dzień dobry.
Dobry.
Odholowali nam autobus. Odholowali nam autobus.
Daj ci kurwa!
Ej! <laughs> Co jest?
Witam.
Daj ci kurwa! Kurwa, nie masz was!
Co jest?
Co się dzieje? Co się dzieje, chłopaki?
Spierdolę.
Jedzie... Co?
Spierdolę.
Dobra, tak nie będzie. Ej, po co my się strzelamy? Nie strzelajmy się, nie strzelajmy się, halo!
Witam. Robimy napad.
Kliknij tak.
Ej, co jest?
Jedynki. Obok jedynki po lewej.
Co się dzieje?
Akcja wybuchła. Proszę.
Dzięki, dobra, dobra. Uciekamy stąd.
Kto pyta?
Dostałem bana chyba.
Ja się z dachu zjebałem.
Właśnie wyczytałem broń i też dostałem bana.
Ej, ale kuźwa, mam 5 FPS-ów. Masz?
Ja mam pół HP, bo tam
Dobra, to ja już zaczynam.
Ej, Bala gang się wbili, Bala gang.
Bala gang!
PD, poddajcie się, nie macie szans.
Ej, co się dzieje? Co się dzieje?
Poddaj się.
Sorry, sorry.
Police
Department. Co się dzieje? Policja przyjechała, chłopaki, co się dzieje? Co się dzieje? Uważajcie, policja!
Mogę maczetę ID 100. Mogę ID 119.
Co się dzieje?
Proszę się uspokoić.
Co się dzieje? Dzień dobry. Ała!
Police Department.
Czemu do mnie strzelają?
Los Santos Police Department.
Dobra, zakuty, zakuty.
Ale co się dzieje? Halo! Halo!
Ała!
Halo! Co tu się dzieje?
Los Santos Police Department.
Kupujcie mnie. Mogę kupić bułki?
Co tu się dzieje?
Zakuwacie obywatela bezbronnego.
Ja kupuję bułki, zostaw mnie. Zestaw piknikowy razy jeden.
Co tu się dzieje? Halo?
Róża. Dzień dobry.
Funkcjonariuszu, co ja tu robię? Czemu
Ej, czemu ja jestem zakuty?
Czemu to jest kadet? Czemu to jest kadet?
Halo, panie kadecie, czemu jestem zakuty?
Ej, funkcjonariuszu, no czemu zostałem zakuty?
Mucha!
Ja tu zakupy robię.
Czemu zakuty?
Nie mam kajdanek.
Kadecie, mógłby mnie kadet odkuć?
Każdy pod ścianę.
A dlaczego?
Halo?
A nie ma takiego prawa.
Mam takie prawo.
Spierdala.
Nie masz takiego prawa.
Dobrze, no.
Dobry, można mnie rozkuć?
O, panie policjancie, panie policjancie, panie policjancie, no zakuli nas. Jakiś frajer wbiegł na sklep, Jakiś frajer wbiegł na sklep.
Gangsterzy nas zakuli. Rozjechał osoby i nas zakuł.
Rozjechali policjantów, a nas pozakuwali.
No właśnie.
Rozkuje mnie pan.
Pomocy, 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 proszę, rozkuj Co jest?
Dobra, już rozkułam. Rozkuj na.
Wychodzimy stąd, my chcemy stąd wyjść. My chcemy stąd wyjść i chcemy mieć ten. Bratku. I mam broń, odstrzelę cię. Odsuń się. To, że...
Podstawcie nam samochód.
Podstawcie nam samochód, bo mieliśmy samochód, a wy go nam wysadziliście.
Nikt wam go nie wysadził, nie kłamać.
Żądamy auta i wolnego odjazdu.
Zakładnik jedno żądanie.
No to nie wiem, no wy nam wysadziliście auto.
No to co, To mamy nie wychodzić?
No to my byśmy tu chcieli zostać.
Wolny odbieg.
Nie, ale auto chcemy.
Auto, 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 auto!
Auto chcemy! Auto chcemy, auto chcemy. Słyszysz mnie?
Auto.
Nie będzie auta, bo nie było tu auta na miejscu, więc nie dostaniecie.
Dobra, zakładnik, idziesz do przodu, wychodzimy.
Halo, ale co się stało?
Bierzemy wolny odbieg, bierzemy wolny odbieg.
Wolny odbieg. Odbiegają.
Nie, nie, nie odbieg, czekaj, czekaj.
Odjazd, odjazd wolny jeden.
Czekaj, bratku.
No, na spokojnie. Gdzie są kolczatki? Aha, już ramuję, dobra.
Nie ramuję.
Ty, a czemu nas ramujesz?
Ty nas ramujesz.
I tak nie macie.
Dobra.
Przejmuję U1 pościgu.
Ej, no ramuję!
Nie ramuję cię! Nie, nie dotknąłem cię.
Ej, więcej was matka nie miała? Cztery kuźwa.
No widzisz, jest kot czarny, przypominam.
Ja pierdzielę, To ja nie wiedziałem, dopiero co tu przyleciałem.
Jaki kot czarny?
No wiem, domyślam się. Tak samo jak ten twój drugi kolega na S.
Co? Co on gada? Chłop pijany jest. O, Porsche Panamera! Aha, to jest radiowóz? Ej, oni nas będą ścigali radiowozem tym? Co jest? No nie ramuj mnie!
What the fuck are you doing, man? Kuźwa, korwetą nas ramujesz, weź ty chłopie.
<laughs>
Nie no, na ulicę wychodzimy po... Co tu się dzieje?
<laughs> Co tu się dzieje?
Stanowski!
Co jest?
Co ty robisz? Ej, szajbus, szajbus.
Kto to jest szajbus? Kto to szaj... Ej, no co nas ramujesz, ty chłopie, w ogóle?
Ale tak to nie...
Aha, dobra, dobra, niezłe mastwiny.
Ej, czemu nie mamy broni? Halo! Ej, no broni nie mamy.
Uciekaj, uciekaj!
Padamy.
Rozwalone, rozwalone, rozwalone!
Idź już stąd tym Serfero, jak ty na kij gościu wylatujesz.
Szybko!
Dzięki, że mnie postrzeliłeś.
Lewa, prawa, zakuwam cię.
Dzięki.
A,
Biorę cię pod pachę. Teraz już.
Ja pierdzielę.
Ty pomóż naszemu. Pomóż naszemu. Tam się strzelasz.
Ała! Co jest?
Pomóżcie! Nasz mnie rozwalił.